Pan dr Stanisław Kluza, Inwestycja państwa w kapitał ludzki.
Szanowny Panie Senatorze, Szanowni Państwo, serdecznie dziękuję za możliwość obecności na dzisiejszej konferencji. Moja krótka prezentacja będzie miała również bardziej wymiar makroekonomiczny, być może miejscami będzie dotykała problematyki podniesionej przez profesora Krzysztofa Rybińskiego, który rozpoczął dzisiejsze prezentacje. Ta moja prezentacja oscylowała wokół pewnego wykresu, który jest trochę taką myślą przewodnią całości tego wystąpienia, a mianowicie on dosyć dobrze ilustruje pewien okres czasu, w którym istnieje możliwość pewnego oddziaływania na politykę rodzinną, na politykę ludnościową. Jest to perspektywa około 25 lat. Mamy tutaj dwie linie, które przedstawiają nam strukturę ludności. Jedna przedstawia, jaka jest mniej więcej obecnie, to jest rok 2010, chociaż teraz jesteśmy 2 lata później, ale to niewiele się przesunęło. I projekcję, która została wówczas sporządzona, taką 25-letnią, a mianowicie jak będzie ta struktura ludności wyglądała w roku 2035 z dużym prawdopodobieństwem. To jest też taka projekcja, że tak powiem, centralna. Otóż możemy zauważyć, że w pewnych grupach wiekowych my możemy spodziewać się znaczącego ubytku ludności, a w innych grupach wiekowych ten bilans będzie stosunkowo na plus. Ale jeżeli byśmy wzięli pewien pomiar dla całego państwa, zaobserwujemy, że to jest ubytek rzędu może 2 miliony, 2 miliony z czymś ludzi względem tych 38, co teraz mamy. Ale jeżeli byśmy dodali do tego efekt przesuwania się wyżów i niżów demograficznych, wówczas ten efekt już by wyniósł ponad 6 milionów. Jeżeli następnie byśmy to jeszcze unettowili o efekt tak zwanej wtórnej depresji demograficznej, zapewne trzeba byłoby dodać kolejne 2 miliony. A zatem stosując taki język debaty makroekonomicznej, taka długookresowa równowaga makroekonomiczna, takie GEM dla polskiej liczby, dla liczby ludności w Polsce, oscyluje według tego pomiaru w granicach 30 milionów według takiej wyceny na dziś. Czyli jesteśmy społeczeństwem dalece mniej licznym. Z punktu widzenia pewnych procesów, które będą temu Towarzyszyło, ma to bardzo duże znaczenie dla między innymi rynku pracy oraz stabilności finansów publicznych. Otóż jeżeli na przestrzeni najbliższych 25 lat liczba osób w wieku produkcyjnym przypadająca na osobę w wieku emerytalnym spadnie o prawie 50% oraz liczba dzieci i młodzieży przypadająca na osobę w wieku emerytalnym spadnie o prawie 50%, to będzie musiało to skutkować kolosalnym wzrostem wydatków państwa, takich niezbilansowanych przychodami, jeżeli chodzi o zabezpieczenie świadczeń emerytalnych oraz opiekę zdrowotną. To z punktu widzenia tych równowag i dzisiejszego systemu po prostu się nie bilansuje. Ten deficyt nie ma możliwości być zasypanym przy tak sformułowanym systemie świadczeń społecznych, socjalnych, jaki mamy dzisiaj. Oznacza to, że nawet jeżeli w debacie ekonomicznej mówimy, iż wydatki na politykę rodzinną są kosztowne, to prawda, są kosztowne, ale skumulujmy potencjalne negatywne efekty nieprowadzenia polityki rodzinnej przez najbliższych kilka, kilkanaście lat. Otóż one będą nieproporcjonalnie wyższe, te negatywne efekty po stronie finansów publicznych, niż właśnie te wydatki na politykę rodzinną. Prezentowane przez moich przedmówców przykłady różnych państw też można podsumować do pewnej takiej kategorii odnoszącej się do PKB. Otóż w tych krajach, które odniosły sukces i mają tą politykę i skuteczną, i taką i przemyślaną, i w jakimś sensie stosunkowo trwałą, te wydatki są gdzieś z przedziału 3, prawie 3,5% PKB. Oznacza to, że jeżeli odniesiemy to do tego, jakie mamy nakłady w Polsce, gdzie one są na poziomie promilowym, to jest to bardzo duża różnica. Jeżeli jeszcze byśmy dodatkowo do tego dołożyli efekt, że u nas średnie PKB na głowę jest dużo mniejsze niż w tych gospodarkach, które mają największą skuteczność w prowadzonych przez siebie politykach rodzinnych. Tych efektów w jakimś sensie nie tylko nie zatrzymujemy już negatywnych procesów, ale one mogą z dużym prawdopodobieństwem się pogłębić. Wydaje mi się, że trochę ten rezultat, z którym się borykamy, jest pewnym problemem szerszym, wynikającym z pewnego paradygmatu, pewnej filozofii spojrzenia państwa na kwestię inwestycji w kapitał ludzki. To się odbywało tak jakoś na zasadzie, że to jakoś się toczy, no, Dzieci się rodzą, dorastają, wchodzą na rynek pracy, no jakoś to się chyba dzieje. Ale z punktu widzenia przyjrzenia się pewnemu uszczegółowieniu tego, widzimy, że to nie rodzina jest beneficjentem ekonomicznym wychowywanych przez siebie dzieci. To nie rodzina jest beneficjentem ekonomicznym. Beneficjentem ekonomicznym tych dzieci jest państwo. A więc oznacza to, że również cała polityka gospodarcza, wszystkie polityki, które w danym państwie są prowadzone. To jest kwestia również ciągłości tego państwa, stabilności ekonomicznej tego państwa. A zatem to państwo, będąc głównym beneficjentem, powinno również mieć refleksję nad pewnego rodzaju rozłożeniem obciążeń i kosztów wynikających właśnie z wychowywania tych dzieci. W szczególności jeżeli się odnosi to do kwestii bardzo, bardzo wysokich kosztów, no i bezpośredniej konsumpcji, o której tutaj trochę mówiliśmy. To jest także kwestia tego, że wydawałoby się, że wszyscy są z punktu widzenia podatku PIT dopodatkowani, czy tam PIT, czy VAT odpodatkowani tak samo. Nie, otóż okazuje się, że nie. Jeżeli zobaczymy, że rodziny rzeczywiście poprzez to, że mają większe koszty, mają większe wydatki, to płacą więcej podatków pośrednich, de facto z punktu widzenia przychodów państwa są większym dostawcą przychodów podatkowych. Oznacza to, że nawet z punktu widzenia czysto prostego rachunku podatkowego dzisiaj jest dyskryminacja podatkowa rodziny jeszcze. Zatem państwo powinno dosyć dobrze zrozumieć albo zbilansować w rozłożeniu szerszego horyzontu czasowego nakłady i korzyści wynikające właśnie z zastępowalności pokoleń, korzyści wynikające z tej pracy, która jest wnoszona przez rodzinę. Co więcej, często ta praca to nie jest tylko ten koszt bezpośredni, na zasadzie, że tutaj mamy wyższe wydatki, ale to jest także koszt alternatywny. Koszt alternatywny polega na tym, że osoby, które decydują się na wychowywanie dzieci, na świadome wychowywanie dzieci, w jakiejś mierze rezygnują z pewnych innych składowych swojej funkcji użyteczności. Nie tylko po stronie bezpośrednio pieniądza, ale po stronie rozwoju osobistego, po stronie wypoczynku, po stronie również tak zwanych przepływów finansowych, a nie tylko zasobów. A zatem w tym kontekście zdecydowanie to jest niedostrzegane i niewyceniane przez politykę państwa w stosunku do rodziny. Ale chciałbym jeszcze przez ten wykres spojrzeć trochę szerzej na politykę rodzinną. W mojej ocenie polityka rodzinna jest pewną składową polityki demograficznej. Tych składowych bym wymienił tutaj cztery. Uważam, że powinna być to polityka w stosunku do rodziny, pewna filozofia w stosunku do polityki rodzinnej. Następnie jest to osób znajdujących się na rynku pracy, następnie osób, które potrzebują pewnej pomocy społecznej, jak i polityka emerytalna.
Otóż spojrzenie na politykę demograficzną nie może wykluczać łącznego spojrzenia na te wszystkie cztery polityki razem. Jeżeli się tak skacze od jednego tematu do drugiego, otrzymuje się często wyniki stosunkowo niespójne oraz takie, które być może komplikują i utrudniają życie. To jest przykład właśnie, że czasami trzeba się trochę nagiąć w sytuacji rodzinnej, czyli właśnie te wnioski o separację, ten wzrost o 200%, no bo akurat ekonomicznie tak się bardziej opłacało złożyć taki wniosek. To wszystko jest pewnego rodzaju pewien zły bodziec, czasami wykreowany przez państwo. Otóż tego w mojej ocenie należałoby uniknąć między innymi poprzez spojrzenie całościowe. I to spojrzenie całościowe powinno patrzeć przez pryzmat bilansowania się tych polityk i rynków, które dotyczą, i obszarów, które dotyczą właśnie w długim horyzoncie czasu. Dziękuję bardzo.